Siemanko, jesteśmy w Gdańsku po ważeniu przed pierwszą galą e, High League.
Zgadza się.
Ze mną Maciek Rataj, siemanko.
Zgadza się. Siemaneczko.
Powiedz, co tam zobaczyłeś w oczach twojego rywala, bo wasze ważenie, wasze ważenie było dość, dość...
Przerażenie, kurwa. Przerażenie i puszczenie emocji.
Okej, jak twoje nastawienie przed tym starciem?
Zajebiste, niezmienne. Wiedziałem, że będzie chciał coś przydymić, także nic się nie zmieniło.
Czy na ciebie to jakoś robi wrażenie? Bo on mówił, cały się trzęsiesz, cały się trzęsiesz.
No tak, no z wkurwienia się trzęsę, no ale kurwa na, w oktagonie nie będzie miał ochroniarzy, którzy będą mnie łapali i uspokojali. Więc wtedy kurwa to całe wkurwienie i to całe trzęsienie na niego przejdzie.
Rozmawialiśmy na gali w Rzeszowie, mówiłeś, że przygotowania idą zgodnie z planem, że czujesz się świeży, fajny. Jak teraz po tych dwóch, trzech tygodniach na dzień przed walką?
Znowu się czuję świeżo i fajnie. <laughs> No, ale bo my akurat my się zapaliśmy w takim momencie, gdzie jeszcze było zajebiście, później było mega dokręcenie śruby i teraz znowu jest zajebiście, no. No ale tak w ten miesiąc to był najcięższym ogólnie miesiącem, był zapierdol w chuj, teraz już zaczynam odżywać, można tak powiedzieć, no. Odżywać.
Czy to był najcięższy okres przygotowawczy w twojej freakfightowej karierze?
Zdecydowanie. No i najlepszy ogólnie, najcięższy i najlepszy.
Jak patrzysz na kursy, nie wiem, dzisiaj sprawdzałem, jest około chyba jeden trzydzieści na Meduzę, ponad cztery chyba na ciebie jest. Jak ty się na to zapatrujesz?
Wyjebane mam na te kursy, kurwa. Chuj na nich kładę.
Plan na jutro. Czy ty w ogóle kalkulujesz, co zrobisz, czy po prostu wychodzisz i... i...
Nie no, no to muszę kalkulować. Nie no, mam game plan ułożony, ale nie będę go zdradzał, wiadomo.
Okej.
Nie wysprzęglę ci się tutaj.
Okay.
<laughs> A jeszcze Meduza obejrzy ich.
Mógłbyś... Nie, spoko, nie będziemy, nie będziemy Meduzie puszczać.
<laughs> Aha, dobra.
E, powiedz, trzecie twoje starcie e, w M M A, tak?
No, zgadza się.
Czy ty, bo jest, e, rozumiem, jeden jeden, tak? Taki jest twój bilans, jeden jeden.
Tak, tak.
Co w razie porażki zakładasz w ogóle?
Nic się nie zmienia. Czy porażka, czy przegrana, nic się nie zmienia. Mam kontrakt podpisany na trzy walki. Planuję z pięć, może dziesięć walk zrobić ogólnie.
Uuu, ambitnie.
No, no wiesz, no tak akurat się trochę pobić. No przez pięć lat i będzie zajebiście. Dwie walki w roku, będzie zajebiście. Wiesz, tych propozycji mam bardzo dużo, więc y, fajne, fajne federacje trzeba sobie powybierać.
Je...
Fajnych rywali, medialnych rywali. Pieniądze wiadomo też istotna rzecz, no nie najważniejsza, ale istotna. No i co? No i, no i tyle, nie? Jak, nie, kurwa, no nie wiem, tak jakby wiesz co. Jakby czy pasmo zwycięstw, czy pasmo porażek, nic nie wpływa na to, że to są freak fighty i tu głównie chodzi o jakieś dawanie show, wiesz, no takiej zasadzie, nie? Może jakieś, kurwa, nie wiem, walkę na przykład w boksie, albo walkę dwóch na dwóch, to jak najbardziej wszystko też gdzieś tam, wiesz co, tak typowo w tych ramach freak fightowych, jeśli to wszystko będzie fajnie zrobione, to można robić, nie?
Jesteś jednym z tych transferów, którzy swoim M M A e, przeszli do High League. Jak byś ocenił to przygotowanie zaplecze tej federacji, która jutro ma dopiero pierwszą swoją galę, ale patrząc na całe zaplecze, no to wydaje się, jakby robiła już przynajmniej dziesiątą.
Powiem ci tak, U F C, K S W, Fame M M A jako jedyne zapełnił Ergo Arenę i teraz High League e, jako czwarta federacja, a tych federacji było w chuj, bo ogólnie w chuj jest w Polsce federacji, chyba najwięcej w ogóle.
Chyba w ogóle Polska jest taki, taką wyspą freakowych federacji.
Tak, tak, tak. Najwięcej jest w ogóle freakowych, sportowych też, nie? O to chodzi, że jakieś tam feny czy coś to próbowały zajmować galę Ergo Arenę i nie udawało się nigdy zapełnić całej.
Myślisz, że jutro będzie pełna?
E, Jest pełna, już, już nie ma biletów, praktycznie są jakieś pojedyncze bilety, a High League jest pierwszą federacją, która w pierwszej swojej edycji zapełniła w ogóle taką duży obiekt jak tutaj, więc jest zajebiście. <laughs>
Okej, widzę u ciebie dobre samopoczucie, nie przeszkadzam, idź wypoczywaj.
No.
Prosiłbym cię do kamery, dwa zdania do twojego rywala na jutro.
Kurwa, będziesz bity jutro.